Zapraszam wszystkich uczniów i nauczycieli do udziału w konkursie Z chemią za Pan Brat. O szczegółach konkursu dowiecie się z dalszej części filmu.
Karol Dudek-Różycki.
I Michał Płotek. Witamy Państwa bardzo serdecznie z Wydziału Chemii Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Przygotowaliśmy nowy konkurs. Konkurs na filmik. Filmik dlatego, że dostosowujemy się do panujących czasów. Jak wiemy, cała Polska jest teraz w tak zwanym nauczaniu zdalnym. Dlatego też Wydział Chemii Uniwersytetu Jagiellońskiego, którego troska o szkołę, o uczniów zawsze leży na sercu, stworzył tę nową inicjatywę.
Zapraszamy zatem wszystkie szkoły podstawowe, ale też szkoły ponadpodstawowe do wzięcia udziału w nowym konkursie Z chemią za Pan Brat i ten film przeznaczamy dla Was, abyście się dowiedzieli, na czym ten konkurs będzie polegał. No to teraz, o czym ma być ten film?
Filmik, tutaj sięgniemy do regulaminu, musi zachęcać do uczenia się chemii. Pokazywać chemię jako ciekawą, interesującą naukę, być nie dłuższy niż sto dwadzieścia sekund. Może, ale nie musi zawierać doświadczenia chemiczne, może być odgrywaną scenką lub sketchem. Może być przygotowywany w jednym kadrze, albo też osoby w nim występujące mogą łączyć się ze sobą poprzez aplikacje umożliwiające nagrywanie filmów z kilku lokalizacji. Co ważne, ten filmik może pows-, może być robiony przez grupy, tudzież zespoły, ale w skład tego zespołu nie może wchodzić więcej niż trzydzieści pięć osób.
I każda z tych osób musi się pojawić na filmie chociażby na ułamek sekundy.
Teraz jak będzie wyglądał przebieg naszego konkursu? Przede wszystkim rejestracja. I tej rejestracji dokonujemy na specjalnie przeznaczonej na to stronie. Tutaj wśród wielu inicjatyw znajdziecie konkurs filmowy Z chemią za Pan Brat. Po kliknięciu pojawiają się najważniejsze informacje dotyczące konkursu, dyżur telefoniczny, adres mailowy, gdzie można zadać jakieś pytania, regulamin, ale przede wszystkim terminarz i zapisy. I teraz odnośnie do terminarza. Od pierwszego grudnia do trzynastego grudnia nauczyciel zgłasza chęć uczestnictwa w konkursie grupy uczniów poprzez wypełnienie formularza.
Tak, y, trzeba dodać, nie ma na razie linku do formularza, ale ten link pojawi się oczywiście dnia pierwszego grudnia właśnie tutaj na tej podstronie pod tą informacją, że należy zgłaszać grupę.
Od czternastego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia, a więc jeszcze w Sylwestra, nauczyciel przesyła na adres mailowy tutaj podany komplet dokumentów niezbędnych do udziału w konkursie.
Co w tych dokumentach ma się znaleźć? To jest wszystko, co wymaga regulamin, a więc trzy druki, trzy takie pisemka, które każdy uczeń, każdy uczestnik, który pojawi się w filmie, każda osoba biorąca udział w konkursie, a więc i uczeń, i nauczyciel musi podpisać, wypełnić. Pierwsza to informacja oczywiście o przetwarzaniu danych osobowych, następne zgoda na wykorzystanie wizerunku, no bo taka osoba przecież będzie w filmie widoczna, więc musimy taką zgodę posiadać. I ostatnie to oświadczenie o udzieleniu licencji na upublicznienie takiego filmiku w internecie. A czemu chcemy ten film upubliczniać?
Dlatego, że jak wygląda sposób oceniania tych prac? Wysyła nauczyciel filmiki konkursowe w terminie od Sylwestra dwa tysiące dwudziestego do Walentynek dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Potem komisja ocenia nadesłane filmiki, a następnie wybrane filmiki, te, które zostały najlepiej oceniane przez komisję, są publikowane na profilach społecznościowych, które nawiązują do działalności Wydziału Chemii Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz tych inicjatyw, które tutaj na wydziale tworzymy dla uczniów. Te profile macie pod tym filmikiem podlinkowane. Zachęcam już teraz do polubienia tych profili.
Dlaczego będziemy te filmy publikować? Ano dlatego, że filmy, które zostały zakwalifikowane, czy zostaną zakwalifikowane do finału, będą brały udział w głosowaniu i o tym, który film zwycięży, zdecydujecie sami, głosując na jednym z trzech kont, na profilu Wydziału Chemii U J na Facebooku, na profilu Ostatni Dzwonek Przed Maturą, Warsztaty Maturalne Wydziału Chemii U J też na Facebooku oraz na profilu instagramowym Ostatni Dzwonek Przed Maturą. Każdy film, który znajdzie się w finale, zostanie opublikowany na wszystkich trzech wymienionych profilach i każdy z tych filmów będzie mógł zatem od każdej osoby, która ma konto, otrzymać trzy głosy. Jeden na profilu Wydziału Chemii, drugi na profilu Ostatni Dzwonek na Facebooku i trzeci głos również na profilu Ostatni Dzwonek, ale na Instagramie. Także każdy uczeń może zagłosować trzy razy, każdy rodzic może zagłosować trzy razy, kolega, koleżanka, nauczyciel, kuzyn, każdy może oddać głos na film, a zwycięzcę wybierzecie sami właśnie poprzez polubienia i oznaczenia na profilach społecznościowych. My te głosy będziemy zliczać i ogłosimy, który film otrzymał tych głosów najwięcej. A co jest nagrodą dla zwycięzców?
Nagrodą są
Materiały promocyjne, materiały edukacyjne właściwie, nie promocyjne, ale edukacyjne o wartości około tysiąc pięćset złotych. Takie materiały wspólnie z nauczycielem, opiekunem grupy zostaną wybrane i zwycięskim drużynom przekazane jako nagrody w konkursie.
Odsyłamy Was zatem do profili społecznościowych, do których linki znajdziecie pod tym filmikiem. Odsyłamy Was do strony dla szkół kropka chemia kropka u j kropka edu kropka p l, a tam przede wszystkim odsyłamy Was, drodzy uczniowie oraz kochani nauczyciele, do regulaminu, gdzie znajdziecie wszystkie informacje. Pozostajemy do Waszej dyspozycji, trzymamy kciuki, zachęcamy do jak najliczniejszego udziału w tej inicjatywie oraz w każdej inicjatywie, którą Wydział Chemii Uniwersytetu Jagiellońskiego przygotowuje dla uczniów i nauczycieli. Serdecznie pozdrawiam.
Do zobaczenia.